Tegoroczna susza wyrządziła straty w całym województwie podlaskim. O tym, jak dramatyczna sytuacja jest na polach, przyjechaliśmy do pana Macieja Moniuszko z gminy Janów. Panie Macieju, jak wygląda sytuacja u pana?
No akurat w naszej gminie susza dała się we znaki w 80%. W naszym gospodarstwie <clears throat> mamy straty dość spore w użytkach zielonych, 60-70 nawet procent, zależy po prostu od położenia. Pierwszy pokos mieliśmy pod koniec maja, drugiego pokosu jak na razie jeszcze nie było, już mamy koniec lipca. Jeżeli chodzi o zboża jare, akurat w moim gospodarstwie siejemy owies. W porównaniu do poprzedniego roku wydajność owsa odmiana Bingo miała 5,2 tony, w tym roku tonę 200. To jest takie porównanie do owsa. Jeżeli chodzi o żyto, to siejemy głównie żyto hybrydowe. W tamtym roku mieliśmy 7,4 tony z hektara, w tym roku tylko 3.
Jak duże ma pan gospodarstwo, że tych upraw zasianych u pana?
20 hektarów i 15 hektarów użytków zielonych.
Osoby, które się nie znają, widzą na przykład na polach czarne zboże. Co to oznacza dla pana? Bo rozumiemy, że to poszła, nie wiem, pleśń albo jakiś grzyb, tak?
Jest to już skutek po prostu deszczu, gdzie zboże zaczyna porastać w kłosach, no i wiadomo, już wystąpiły w nich choroby grzybowe, co po prostu świadczy o tym, że będą gorsze jakościowo, tak? To już jest zboże paszowe, no <laughs> tak samo jak my ludzie nie chcemy jeść po prostu gorszej jakości żywności, tak i zwierzęta, co nie? Także rolnicy też będą się tego po prostu wystrzegać, no i będą musieli zakupić pasze oczywiście droższe, bo te, które po prostu już są czarne, wystąpiły u nich na plantacjach w gospodarstwie, no to też będą po prostu unikać, żeby zwierzęta no, nie zachorowały, tak?
Czy w tej sytuacji otrzymujecie jakąś pomoc? Bo wiemy, że w naszym województwie stworzono najwięcej komisji do szacowania strat. Czy u pana już taka komisja była, zrewidowała te straty, oceniła?
Mieliśmy komisję pod koniec czerwca, jak na razie nie mamy żadnej decyzji. Komisja w mojej obecności, mówię tu o moim gospodarstwie, według mnie objeżdżaliśmy pola, oszacowała straty, ale tak jak mówię, na razie nie mamy żadnych protokołów, nic, po prostu nie wiemy, na czym stoimy.
Ale jak to wyglądało? Po prostu dwóch urzędników weszło na pole, popatrzyło i pojechało?
Znaczy nie, no, mieliśmy komisję z gminy na polu, także no, <laughs> szacowanie się odbyło i oczywiście Sam byłem z urzędnikami. I tak jak mówię, protokół jeszcze nie został jakiś sporządzony, nic nie wiemy. W roku 2015, gdy wystąpiła susza, to mieliśmy z gminy wszyscy rolnicy 1000 zł pomocy, a w tym roku no tak nic jeszcze nie wiemy.
Mhm. Czyli jak na razie jesteście zostawieni samym sobie, tak?
No tak, no, musimy sobie jakoś radzić, tak. Ceny w skupach są takie jak porównywalne do roku poprzedniego, bo na przykład żyto to kształtuje się cena 530, 560. Z tego co się orientowałem wcześniej, jak gdy tylko się sezon żniwny zaczął, no to w skupach oferowano 600 zł brutto za tonę, teraz jak właśnie idzie cena jakościowo, tak, nie ma jakości ziarna i cena będzie spadała. Materiał siewny żyta to jest gdzieś tam w granicach 450 zł, nawożenie i kombajn kolejny gdzieś tam w granicach, tak strzelam na szybkiego, gdzieś w granicach 1000, czyli tam 1500 zł, a zbieramy ziarna też na 1500, to trzeba jeszcze zaorać, tak mówiłem średnio, prawda, trzeba zaorać, no uprawić, dopatrzyć, także wcześniej szacowałem, że obecnie na dzień dzisiejszy to mamy gdzieś 1000 zł strat na hektarze.
Mhm. Pan ma oczywiście swój własny sprzęt, tak? Czy już wyjeżdżał pan kombajnem w swoje pole?
Tak, wyjeżdżałem, już jestem ku końcowi. Dzisiaj kończymy u siebie żniwo, także całe podsumowanie będę znał jeszcze w tym tygodniu.
Mhm. Czyli trzeba być dobrej myśli.
Trzeba być dobrej myśli oczywiście.